Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie z Santiago de Chile, a moją gościnią jest dzisiaj Olga Noszczyk, właścicielka salonu Secret Studio w Warszawie, prawniczka i kosmetolożka. Dzień dobry, Olgo, witam Cię serdecznie.
Cześć Tomku, miło Cię widzieć.
Jak tam w Warszawie? Jaka pogoda?
Gorąco, upalnie, także lato w pełni. <laughs>
A w Santiago de Chile dość zimno, bo tutaj mamy zimę i jest około 15 stopni, jest ranek, godzina 9, więc witam Cię bardzo serdecznie. I dziś chciałbym porozmawiać z Tobą o tym, jak wygląda praca salonu kosmetologicznego w wakacje, ale też jak zarobić na swoim salonie. Czy w ogóle salon może przynosić dochody?
Oczywiście, że tak, salon kosmetyczny może przynosić dochody i to nawet bardzo wysokie. Wszystko zależy od tego, jakie usługi proponujemy. W tym momencie nie ma sensu koncentrować się tylko i wyłącznie na jednej usłudze, bo klienci lubią mieć wszystko w jednym miejscu i warto stawiać na te usługi najbardziej marżowe.
To porozmawiajmy w takim razie o Twojej takiej pierwszej profesji, czyli o stylizacji rzęs. Jak stylistka rzęs może zwiększyć swoje dochody? Jak może zarabiać?
Oczywiście poprzez podnoszenie swoich kwalifikacji i naukę, czyli poprzez dodawanie kolejnych usług do swojego cennika. I nie chodzi tutaj tylko o standardowe stylizacje rzęs, tylko w tym momencie coraz młodsze dziewczyny korzystają z usług. Baza klientek może być coraz większa, czyli warto pokazywać im, że potrafimy tworzyć takie stylizacje jak efekt Kim, efekt linera czy mokry efekt. Teraz też wchodzą nowe efekty na nasz rynek, więc warto pod tym kątem poszerzać swoje umiejętności, ale warto też uczyć się nowych usług i wdrażać nowe usługi, takie jak henna pudrowa, laminacja rzęs, laminacja brwi, no i oczywiście kosmetologia.
I Ty takie usługi oferujesz także w swoim salonie Secret Studio w Warszawie.
Tak, dokładnie. Ja takie usługi posiadam, poszerzam. Bardzo dużo jest, bardzo mocno jestem skupiona teraz na kosmetologii, stylizacją rzęs zajmują się moje pracownice, co daje mi po prostu możliwość rozwoju, ale również też i edukacji moich kursantek.
Tak jak wspomniałem, jesteśmy w Santiago de Chile, rozmowy ze świata, łączymy dwa kontynenty i dwa kraje. To w takim razie rzućmy okiem, jak to Santiago de Chile wygląda. Teleferico to bardzo fajna atrakcja, zobaczmy. Teleferico jest kolejką linową w Santiago de Chile. Ma prawie 5 km długości, 47 kabin i porusza się z prędkością 18 km na godzinę. Widoki są niesamowite. Możemy zobaczyć panoramę miasta. Dodatkową atrakcją są przejazdy busem oraz kolejką torową. Bilet kosztuje około 40 zł.
Muszę przyznać, że Teleferico robi ogromne wrażenie. Korzystałem z niego kilka dni temu i naprawdę jest bardzo fajnie. A my cały czas z Olgą Noszczyk, stylistką rzęs, właścicielką salonu Secret Studio w Warszawie. W takim razie od jakich zabiegów stylistka może zacząć swoją pracę?
Może zacząć tak naprawdę od kosmetyki białej, czyli na początku skupić się na tym, żeby klientkom oczyszczać skórę w sposób manualny lub za pomocą peelingu kawitacyjnego, oferować im różnego typu maski nawilżające, masaże twarzy, a potem powoli można wprowadzać maszyny. Pierwszą maszyną, jaką ja wprowadziłam do swojego gabinetu, to było oczyszczanie wodno-wodorowe i to był strzał w dziesiątkę, bo ja dzięki temu mogłam poszerzyć tak naprawdę ofertę usług o kolejne 7 zabiegów różnego typu, no i zaczęło przynosić mi to coraz większe przychody. No i dzięki temu też się rozwinęłam, bo w tym momencie w moim gabinecie jest 7 maszyn, a ja wciąż się rozwijam.
To powiedz w takim razie, jak stylistka może rozpromować swoje usługi i dotrzeć do nowych klientów?
No, w social media. <laughs> Doskonale wiemy o tym, że bez działania w social mediach, na Instagramie, na Facebooku jest nam ciężko docierać do nowych klientów. Ja na przykład wczoraj pół dnia poświęciłam na to, aby nagrać kolejnych 7 rolek na 2 Instagramy, bo ja tak naprawdę prowadzę 2 firmy. Więc no, musimy nagrywać rolki, musimy naszych klientów edukować, mówić mu o naszych usługach, być dostępnym wszędzie i na Booksy, i na Facebooku, i na wizytówce Google, o czym moje kursantki nawet nie miały pojęcia. Kiedy im wspomniałam o tej wizytówce, to zaczęły się na nich pojawiać. No, musimy być też cały czas aktywne na różnego typu grupach na Facebooku, komentować, pokazywać swoje efekty zabiegowe, zapraszać do swojego salonu. No i też fajną rzeczą jest to, aby prosić klientów o opinię, a jeżeli klient jest na tyle otwarty, to nawet nagrać z nim relację 30-sekundową i poprosić go o opinię zabiegu, wrzucić to w relację i chwalić się, pokazywać, że klienci do nas przychodzą, że są z nami i są zadowoleni z naszych usług. Także no dużo działań marketingowych musimy teraz wdrażać, no bo mamy XXI wiek, no i to nie jest tak jak kiedyś 30 lat temu, że był salon u pani Grażynki na osiedlu. Teraz po prostu potrzeba działać o wiele więcej.
Olga Noszczyk, Mazowieckie Centrum Szkoleniowe cały czas z nami, do rozmowy wracamy za chwilę.
Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Santiago de Chile, cały czas jesteśmy w Ameryce Południowej, no i w Polsce, bo w Warszawie Olga Noszczyk z Mazowieckiego Centrum Szkoleniowego. Powiedz w takim razie, jak ty możesz pomóc przyszłym kosmetolożkom i stylistkom rzęs w tym, żeby nauczyły się swojego zawodu?
Ja oferuję w tym momencie szkolenia stacjonarne, aczkolwiek już od przyszłego roku będą dostępne również szkolenia online. W tej chwili piszę e-booka. Pojawią się też dwa takie bezpłatne programy do pobrania, w których po prostu będę dawać różnego typu wskazówki stylistkom. Oczywiście można się umawiać do mnie na konsultacje, na mentoring. W tym momencie też wchodzimy z nowym projektem, jakim są korepetycje, czyli kursantka zgłasza się do mnie, mówi, z czym mam problem i umawiamy się na dokładnie naprawienie jednej rzeczy, jak na przykład odstęp od powieki, rzędowość, kierunkowość, więc takie korepetycje ze stylizacji rzęs i brwi można również u mnie odbyć.
O.
No i również mentoring, tak? Osoba, która dołącza do mnie, jako moja kursantka stacjonarna przez 3 miesiące ma ode mnie mentoring, bezpłatne wsparcie online.
No to zapraszamy i odsyłamy. Powiedz jeszcze, jak Cię znajdziemy w internecie.
No i Mazowieckie Centrum Szkoleniowe Olga Noszczyk na Facebooku, Instagram olganoszczyk.szkolenia i strona internetowa olganoszczyk.com.
Bardzo, bardzo dziękuję, Olgo, za rozmowę. Powiem Ci jeszcze, bo na dole cały czas się wyświetla informacja o tym, że są tutaj trzęsienia ziemi w Santiago de Chile.
Dzięki.
Ja przeżyłem już 3 takie trzęsienia na przełomie 5 dni.
Wow.
Muszę Ci przyznać, że no, robi to wrażenie, kiedy budynek chwieje się we wszystkie strony. I chyba jeszcze bardziej doceniam Polskę, w której mamy naprawdę ogromny spokój, jeśli chodzi o właśnie warunki naturalne i atmosferyczne. Więc pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. No i trzymam kciuki za jak najwięcej studentek w Twoim Mazowieckim Centrum Szkoleniowym.
Dzięki. Dzięki ślicznie, pozdrawiam.
A ja mówię do zobaczenia z Chile, Tomasz Słodki. Cześć!